Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale będę wam omawiał nowy event w Brawl Starsie pod nazwą Anioły i Demony. Także logując się codziennie do Brawl Starsa będziecie mieli okazję odebrać darmowe StarrDropy i będziecie wiedzieli, jaką jesteście stroną, albo demonami, albo aniołami. Ja logując się dzisiaj dostałem stronę właśnie demonów, no i zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj 6 cech, które możemy zdobyć. Tutaj macie maksymalnie 3 cechy, że możecie odblokować. Ja mam pierwszą, która się nazywa Furia. Dalej będzie przywoływanie chaosu, wysysacz, zemszczenie, demoniczny ogień, a także łakomstwo. No i jeszcze dwie będę mógł sobie odebrać, grając w dzisiejszych rozgrywkach. Następnie macie tutaj po lewej stronie anioły, no i również będziecie mogli odebrać Star Dropa, nawet jeśli jesteście po stronie przeciwnej. Także ja, będąc demonem, właśnie odebrałem Star Dropa od aniołów. Jest to bardziej skromny Star Drop, natomiast zawsze, zawsze dodatkowo na plus. No i teraz w tym wydarzeniu zbieracie sobie po prostu dodatkowe elementy, maksymalnie 3. No i taki właśnie element, Furia, przechodzi na wszystkich zadymiarzy. Zobaczcie, tutaj macie swoich zadymiarzy, no i wszyscy zadymiarze są demonami. No i generalnie na wszystkich właśnie bohaterów przeszła właśnie ta funkcja Furii, która udała mi się tutaj, którą udało mi się dzisiaj zdobyć. No i generalnie grając w tych nowych wydarzeniach i nie tylko, będziecie zbierać sobie nowe punkty i odbierać nowe stardropy. Maksymalnie możecie zdobyć 5, a nawet bodajże chyba 6 stardropów dziennie. Także warto grać w nowym evencie, bo podobno fajne nagrody można wylosować. No i teraz ja wybrałem sobie na początku może tutaj Griffa. Bardzo lubię grać tą postacią, uważam, że jest niedoceniona w Brawl Starsie i zagram nią w nowych eventach. Mamy tutaj opcję Wojny Duchów albo Zbiór Dusz. No i teraz tak, Wojny Duchów, mamy tutaj taką właśnie mapę. No i generalnie polega to na tym, że wasza drużyna, która składa się z 3 osób, musi rozwalić tą tutaj wieżę, ten safe jakby drużyny przeciwnej. No i teraz najlepiej, żebyście nie wchodzili w ten obręb, który tutaj jest zaznaczony na czerwono, ponieważ ta wieżyczka bardzo dużo wam zadaje obrażeń. I teraz na tej mapie będą losowały się amulety i im więcej amuletów zbierzecie, tym będziecie mieli więcej duchów do pomocy. I generalnie liczba amuletów równa się liczba duchów, które będą się respiły po waszej stronie. No i teraz na tej mapie, jeśli zbierzecie na przykład w pierwszej turze 5 amuletów, no to z waszej wieżyczki będzie ruszało 5 właśnie duchów, które będą atakowały bohaterów drużyny przeciwnej, a także ten cały safe. Generalnie te duchy są bardzo mocne i im wyższa tura, w sensie tury są 3. I na początku pierwsza tura te duchy są słabe, w drugiej turze są już bardziej lepsze, a w trzeciej są najmocniejsze te duchy. Także trzecia tura tak naprawdę jest najważniejsza. No i teraz spróbujmy sobie zagrać właśnie w tym wydarzeniu. Ja zagram Griffem i zobaczymy, jak to tutaj wszystko wygląda w praktyce. Pamiętajcie, żebyście zostawili łapkę w górę i oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Mamy przeciwko Tika, Penny, no i ośmiobitowca. No i zobaczymy, razem mamy, jeszcze ze mną jest Colt. O, i właśnie to musicie zbierać, bo im więcej zbierzecie tych amuletów, tym więcej będziecie mieli duchów do pomocy. Patrzcie, tutaj mamy pierwszego, tutaj, o, zebrałem pierwszego, musicie poczekać kilka sekund, żeby on właśnie dostał się do waszej wieżyczki. Tutaj mamy kolejny amulet, no i w tym momencie mam, nie mogę go stracić, pamiętajcie, żeby go nie stracić. Okej, tutaj trzeba rozwalić kolejny tutaj, o, widzicie, oni zebrali 3 amulety, no i mają 3 duchy do pomocy. Także naprawdę te amulety robią robotę w tym wydarzeniu. I pamiętajcie, żeby nie wchodzić tutaj w ten obręb w drużyny przeciwnej, bo ta wieżyczka bardzo mocno bije. Okej, zgubił amulet i w tym momencie, ale dostałem. Niestety amulet jest w trzcinach, także trzeba go szybko złapać. Okej, widzę, że drużyna przeciwna ogarnia, bo fajnie Penny zostawiła tą swoją tutaj wieżyczkę, tego swojego ulta. Okej, dobra. No i w tym momencie przegrywam niestety. Drużyna przeciwna bardzo dobrze, no ale mamy AF, a nie. Dobra, nie mamy AFK, tylko on gra, ale widzę, że Frank nie wie, co ma ze sobą zrobić. Okej, trzeba łapać amulety, to jest mega, mega ważne w tym właśnie wydarzeniu. Okej, łapię. No i tutaj zobaczcie, te duchy są mega mocne. To już jest druga tura i zobaczcie, jakie one są mocne, naprawdę potężne. Dobra, tutaj łapię ten amulet. Okej, no i muszę tutaj dać radę. Dobra, zostawiłem amulet. Dobra, dałem radę, zebrałem chociaż jeden. No i tutaj macie właśnie, że 3 amulety mamy na ten moment, a oni mają 5. Także no niestety, ale przegrywamy. Mam amulet, trzymaj, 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 Avo, trzymaj, brawo, brawo, zebrałeś, mamy... Okej. Niestety mi się nie udało, gramy dalej, gramy dalej, widzowie, lecimy. No to moja drużyna przeciwna, nie powiem, że gra źle, ale nie tak bardzo dobrze jak drużyna, która jest przeciwko. No, także I zobaczcie, ile mają duchów. No i w tym momencie duchy są tak mocne, że rozwalają naszą wieżyczkę bez problemu. Zobaczcie, 10, ja nawet nie mogę, nie mam podjazdu tak naprawdę. 8% zostało, no i tutaj Penny kończy, no i przegraliśmy mecz. Ale zobaczcie, bardzo fajny tryb, po prostu trzeba zbierać amulety, to jest najważniejsze. I patrzcie, no tutaj widzę, że Frank nie wiedział do końca, o co chodzi w tym trybie, także trzeba oglądać takie właśnie odcinki, żebyście wiedzieli, o co w tym chodzi. Trzeba zbierać amulety i nie wchodzić w obręb właśnie wieżyczki drużyny przeciwnej. Im więcej amuletów, tym więcej duchów i mamy 3 tury. W turze numer 3 jest to właśnie, te duchy są najbardziej mocne i wtedy ciężko je zabić, a nawet wieżyczka ma z tym problem. Ok, lecimy z kolejnym trybem, który nazywa się zbiór dusz. No i w tym trybie zobaczymy, o co chodzi. Czyli generalnie chodzi w tym o to, że drużyna, która zbierze pierwsza 6 dusz, no to wygrywa. I generalnie moje dusze, czyli dusze demonów będą oznaczone na kolor czerwony, a dusze aniołów będą pokazane na kolor właśnie taki niebieski, biały. No i każda drużyna ma swoje dusze i trzeba je po prostu zbierać. I drużyna, która zbierze pierwsza swoje dusze, no to wygrywa. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No i tutaj mamy pierwszą duszę. Demony właśnie zebrały. My tutaj musimy zbierać duszę innego koloru. Zobaczcie, zobaczcie sami, jak to wygląda. O, właśnie to, widzicie? Właśnie tą duszę trzeba zbierać. O, dawaj, dawaj, dawaj. No i koniec rozgrywki. Niestety już przegraliśmy. Drużyna przeciwna zebrała bardzo szybko swoje dusze, no i w ten sposób wygrała. Także gratulacje dla drużyny przeciwnej. Także mam nadzieję, że wytłumaczyłem wam mniej więcej, o co chodzi w tych nowych wydarzeniach. Warto w nich grać, ponieważ bardzo fajne nagrody właśnie spadają ze Stardropów. Im więcej będziecie mieli, im więcej będziecie grali w te nowe wydarzenia, tym więcej będziecie mieli Stardropów. Także codziennie również logujcie się do Brawl Starsa, ponieważ będziecie wiedzieli, czy jesteście aniołami, czy demonami, ale nawet jeśli będziecie jedną z tych stron, to będziecie mogli odbierać Stardropy strony przeciwnej. Pamiętajcie o tym. No i oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z moimi odcinkami. No i trzymajcie się, do zobaczenia. Na dzisiaj wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano, cześć!